Znajdź wszystkie klucze challenge! Jesteśmy w mapie Robloxowej i musimy znaleźć klucze, żeby przejść dalej. Pierwszy jest bardzo łatwy, więc idziemy dalej. Teraz poziom numer 2. Tu jest młotek, czyli muszę coś zbić.
Thank you.
Dałam mu młotek, a on mi dał klucz w zamian. Dobrze, czyli na takiej zasadzie też to może działać. Ktoś się tu kąpie, ma kaczuszkę. A! Dobra, znalazłam kaczuszkę, czyli jakieś osiągnięcie widzę tutaj odblokowałam. Kluczyk się znajduje tutaj wysoko, możemy iść dalej. Ej, tu są jakieś rzeczy do znajdowania. Dobra, to ja się jeszcze na szybko cofnę, czekajcie. O, tu jest mała piłeczka. Tak, tu są easter eggi, które mogę zebrać, więc zobaczmy jeszcze na szybciutko, czy coś się tutaj nie kryje. Nie wiem, nic nie znalazłam, idę dalej. Mam już czerwony kluczyk. Idziemy dalej do kolejnego pokoju i się szybko rozglądamy. Tu jest w ogóle ukryty kluczyk, już widzę. Ale jeszcze zobaczmy szybciutko, czy będą gdzieś może te easter eggi. Tutaj nie widzę akurat easter egga. Ciekawe. No dobra, idziemy do kolejnego. Okej. I co tutaj mamy? Jajko. Jajko. Tak coś czułam, że w którejś z szuflad będzie kluczyk. Żadnego easter egga tutaj nie widzę, więc idziemy dalej. Wow! Przeniosło nas do szkoły? Mamy łom, więc ewidentnie musimy coś tutaj podważyć. Tylko pytanie co? Ej, ja tutaj kluczyk po prostu znalazłam. No dobra, no to sobie odpuścimy ten łom. I chodźmy dalej. Tu potrzebuję mopa, żeby odkurzyć. I mam różowy kluczyk? Potrzebuję niebieskiego. A, różowy mamy tu. I tu mogę wziąć mopa i pościerać podłogę, okej, i pewnie, o, kurczaczek! Tu jest kluczyk niebieski. I jemu mamy dać młot.
Thank you.
Dobrze, i dostaliśmy zielony kluczyk i możemy już iść tam. Ej, pięknie! Jeżeli więcej chcecie takich shorcików ciekawych, to koniecznie subskrybujcie ten kanał.